Witam wszystkich. Na początku filmiku wkradł się chochlik. Mieszkanie było robione osiem tygodni i dwa dni. Witam wszystkich. Nadszedł dzień odbioru <clears throat> tego mieszkania. Kilka słów. Zeszło mnie się cztery tygodnie, dwa dni. Czekajcie, majster se pstryknie wodę na kawę. Oczywiście czajnik i to, co jest z czajnikiem związane, wychodzi ostatnie zawsze. Czyli już po wszystkim. A, będzie szumieć. O, ktoś idzie. Już po gościach. Słuchajcie, odbiór jest... Zeszło mnie się z tym mieszkaniem cztery tygodnie, dwa dni, z czego dwa dni to były jakieś święta po drodze, więc cztery tygodnie bite. Tak to wygląda. Tak wygląda kuchnia, pas roboczy. Plus ta terakota, która tutaj ma te jakieś kąty cuda na kiju. Tutaj oczywiście paseczek w kolorze wieszaczki, srutututu, światełeczko tamte. Oczywiście odbiór jest niekompletny. Zaraz Wam powiem czemu. Brakuje dwóch kulek. Z tego względu, że ktoś w sklepie dał za duże żarówki i te najmniejsze kulki nie dało się przykręcić, bo żarówka dotykała do końca kulki. Więc to pojechało jakby do weryfikacji, do, e, no, do, do, do dobrania, że tak powiem. Brakuje karnisza. Nie wiem czemu. Brakuje lampy, która tutaj ma być, będzie za miesiąc podobno. Tu mamy takie światełko. To jest niby ta sypialnia. No tu mamy kolor. Dotąd ma być ta sypialnia, tak jak ten kolor. Cóż jeszcze? Mamy światełeczka w suficie. Mamy... Nie to. To to. Mamy światełeczka w przedpokoju. Tu jest wnęka na pralkę. E, brakuje klamki. Zaginęła w akcji, nie wiadomo gdzie jest. Powinna być, nie ma. E, więc nie ma klamki. E, I teraz najciekawsze jest tutaj, ale to za chwilę. Brakuje tej lampy jeszcze i brakuje opaski. Opaski brakuje z tego powodu, że opaska przyszła uszkodzona. Teraz zobaczcie, jaki jest myk.
Opaska przyszła uszkodzona. Tu jest rozwarstwione, tak jakby ktoś wyszarpywał to z czegoś i jest pęknięte. A tu jest taki myk, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest pęknięcie, ale nie okleiny, tylko tam w środku tego sprasowanego papieru, czy chuj wie co to jest, a od tej strony wygląda luks. Także to nie było uderzone, nie wiem, to spuchło, samo pękło. No w każdym razie jest to uszkodzone i opaski będą reklamacyjnie wymienione, więc dlatego się nie dało tej opaski tam założyć. No i tak wygląda łazieneczka. Czarny grzejniczek, kibelek, tu będzie umywalka z szafką, to już robią stolarze. No i tu mam tą kabinę, z której filmik widzieliście. No i środek, e, środek, że tak powiem, brodzika. E, powiem Wam, że zgrabnie ta łazienka wyszła. Naprawdę, na takiego bździucha to naprawdę zgrabna ta łazieneczka jest i tak, że tak powiem, na takie małe mieszkanie wystarczająca. No ale myk jest taki, że pralka jest stąd zabrana, więc dlatego to tak, tak wyszło fajnie. No i tu jest wnęka na pralkę, więc mieszkanie mam skończone, dzisiaj mam odbiór. Zobaczymy, co tam, co tam, co tam będzie po odbiorze, aczkolwiek z tego co wiem, to w sobotę tutaj już, już było obejrzane wszystko, że tak powiem, przez właściciela i inne osoby, więc pożyjemy, zobaczymy. No, powiem Wam, że małe mieszkanie, ale po tych przeróbkach wszystkich nie jest głupie. Nie jest to głupie, nie wiem czy, bo teraz jest taki myk, że teoretycznie ja powinienem jeszcze przyjechać na jeden dzień, jak już te wszystkie gadżety dojdą, których nie ma, i to pokończyć, ale praktycznie to nie do końca tak wygląda, bo jak będę na innej robocie, to, <coughs> to być może, że to już ktoś pokończy. Z tego względu, że jak biorę z tej firmy zlecenie następne, to żeby mnie nie odrywać od nowego, to tu jeszcze będą stolarze, jeszcze będą parkieciarze, jeszcze będą jakieś firmy tu się kręcić, robić, więc oni to pouzbrajają, żebym ja już specjalnie nie jechał. E, oczywiście to się wiąże z jakimś tam dogadaniem się już między nami, ale wiecie jak to jest. Jak ja mam teraz zmarnować czas, żeby z innej roboty zabrać rzeczy, przemyśleć co dokładnie mi potrzeba, przyjechać tu, takie tam, no to być może to się bardziej skalkuluje Bardziej się skalkuluje po prostu odkopsać coś ostatniej ekipie, która będzie robić i no ale nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, jak to tam będzie, zobaczymy. No nie jest to z mojej winy nieskończone tak jak trzeba i teoretycznie ja jestem zobowiązany do tego, żeby jak to wszystko przyjdzie, przyjechać, to skończyć i teoretycznie tak może tak być. No cóż, nie będę tu ględził, bo tu nie ma o czym. E, odezwę się jeszcze po odbiorze. Odbiór mam za pół godziny. Opierniczę sobie kawusię na spokojnie, posiedzę. No i tak, a pokażę Wam jeszcze coś. Jak wrzuciłem filmik z tego kąta oczywiście, to tutaj jeszcze tak, tak wyszło, że fuga podłogi pokryła się z fugą ściany z tej strony i fuga podłogi pokryła się z fugą ściany z tej strony. I teraz, nie mając tu kąta, to znaczy inaczej, jeżeli tu bym miał kąt rozwarty, czyli więcej niż dziewięćdziesiąt, w życiu by, by, by mi się tu nie zgrało to, bo by mi się te dwie ściany rozjechały. I ponieważ ta płytka idzie do tej płytki na styk i do tej płytki na styk, to problem by wyszedł, bo by bym nie przekosił tego. Nie byłoby opcji, żeby to zrobić, więc wiecie, pierwsza rzecz robiona w łazience ciągnie drugą i trzecią i później piątą i kurwa trzeba albo zrobić to dobrze, albo nie robić. Bo jak spierdolimy coś na początku, to później to się mści całą łazienkę i są kombinacje alpejskie. Oczywiście ja nie miałem tego w wytycznych, ale to <laughs> samoistnie wyszło, że tak powiem, więc no fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. E, jedyne, do czego bym się mógł ja przyczepić jako wykonawca, oczywiście trudno się przyczepiać do swojej roboty, ale zaraz Wam powiem, e, ci co śledzą kanał i oglądają filmiki na bieżąco, to wiedzą, o co mi chodzi. E, ta fuga wyszła szeroka, po mojemu jest za szeroka do tych płytek i jedna rzecz mnie zastanawia, czy ta fuga jest linia prosta plus te wyoblenie, czy później z końcówek tego wyoblenia ona się nie będzie wykruszać, bo ona po prostu nie jest jakby paskiem prostokąta włożonym, tylko sfazowana jest do zera i no ciekawe, jak to wyjdzie później w praktyce. No dobra, tyle na tą chwilę, rozłączam się, idę wypiję kawę na spokojnie i zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie.
Mieszkanie odebrane. Eee, nie mam żadnych, że tak powiem, poprawek. Wszystko jest odebrane tak jak trzeba. Eee, zeszło się z tym odbiorem, bo tam sprawdzali, eee, no to co chcieli sprawdzić, że tak powiem. Eee, no i właściciel zastrzegł sobie, że niestety resztę tych rzeczy, które tam są niepokończone, z tego względu, że ich nie ma, mam ja to robić, a nie ktoś inny, więc niestety będę musiał ja to zrobić. Lub stety, no bo to wiecie jak to jest, no. Lepiej zrobić to samemu, na przykład wiesz-, wieszanie półki w łazience w tym gresie, niż ma ktoś przyjść, płytka załóżmy pęknie, uszczerbi się. Pęknąć to tam nie pęknie, ale uszczerbi się i potem i tak będą do ciebie dzwonić, żebyś przyszedł poprawił. Co z tego, że ci zapłacą, ale ile to jest roboty. Także takie wyszło ustalenie, że ja mam to spra-, yy, skończyć, nie ktoś inny. No a tak to mieszkanie przeszło standardowo, bez żadnych tam, bez żadnych, że tak powiem, e, poprawek. E, co nie znaczy, że nie będzie żadnych poprawek, bo wiecie, finalny odbiór będzie już jak będą widelce w szafce, nie? No to jeszcze kupa osób tam się przewinie. Niech stolarz coś uszkodzi, czy coś takiego. No to wiadomo, że kto to będzie poprawiał? No wiadomo, że to ja będę musiał jechać poprawić. Yy, zobaczymy, może nie będzie tak źle. Yy, jak będzie jakiś Armagedon po stolarzach, to przynajmniej będzie jakiś odcinek. Także tak to wyszło. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.